Cześć! W moich ostatnich filmach na TikToku poruszyłem kwestię wysokości mandatów karnych za postój pojazdu nieuprawnionego na miejscu dla osoby niepełnosprawnej. W pierwszej kolejności kierujący, który naruszy przepisy o korzystaniu z miejsc przeznaczonych dla osób niepełnosprawnych, może być ukarany mandatem karnym w kwocie 800 zł
i 6 punktami karnymi.
Ale gdyby dodatkowo posłużył się jeszcze kartą parkingową osoby niepełnosprawnej, do której nie ma uprawnień, może być ukarany kolejnym mandatem karnym w kwocie 400 zł, czyli łącznie może otrzymać mandatów karnych na kwotę 1200 zł. Żebyśmy mogli w pełni porozmawiać o osobach niepełnosprawnych, zacznijmy od ustalenia, kto jest osobą niepełnosprawną w rozumieniu przepisów ustawy Prawo o ruchu drogowym. Mówi o tym artykuł 8 ustawy. Osoba niepełnosprawna to osoba posługująca się i posiadająca kartę parkingową osoby niepełnosprawnej. Tak wygląda karta parkingowa. I teraz tak, <clears throat> specjalne uprawnienia na podstawie artykułu 8 ustawy Prawo o ruchu drogowym posiada zarówno osoba niepełnosprawna poruszająca się pojazdem i posiadająca kartę parkingową, jak również kierujący, który przewozi osobę niepełnosprawną, która posiada taką kartę. A więc to są dwa przypadki. Z jednej strony sam mogę być niepełnosprawny, poruszać się po mieście i korzystać ze specjalnych uprawnień, bądź jeżeli to ja byłbym niepełnosprawny, a ktoś inny świadczyłby mi jakąś pomoc, podwoziłby mnie do lekarza, do przychodni czy na zakupy, to w sytuacji, gdy ja posiadałbym kartę osoby niepełnosprawnej, ta osoba, która mnie przewozi, również nabywa takie specjalne uprawnienia. Karta parkingowa osoby niepełnosprawnej co do zasady jest wydawana na osobę. Jest to karta na przykład Jana Kowalskiego. Ale istnieje także przypadek, kiedy karta parkingowa może być wydana na placówkę, która świadczy opiekę czy pomoc osobom niepełnosprawnym. Tym osobom, które mają problemy z poruszaniem się i wtedy taka karta wydawana jest już nie na osobę prywatną, a na placówkę i jej odwrót wygląda tak. Fakt posiadania karty parkingowej osoby niepełnosprawnej daje uczestnikowi ruchu specjalne uprawnienia. Wszystkie z nich omówię w moich filmach na TikToku, także śledź mój kanał Bezpiecznie w Ruchu. Natomiast najważniejsze z tych uprawnień to możliwość postoju na specjalnych miejscach parkingowych przeznaczonych dla osób niepełnosprawnych. Bardzo ważnym jest właściwe oznakowanie miejsca parkingowego dla osoby niepełnosprawnej. Tak naprawdę możemy oznakować te miejsca na cztery sposoby. Pierwszym ze sposobów jest połączenie znaku D18 P-Parking wraz z tabliczką T29. Jest to samo oznakowanie pionowe, bez konieczności stosowania oznakowania poziomego.
W tej sytuacji kierujący, który będzie chciał zaparkować na tak skonstruowanym i tak oznakowanym miejscu parkingowym dla osoby niepełnosprawnej, powinien to zrobić na pierwszym miejscu za znakiem drogowym. Tu jest oczywistym, że musi to być jedno, jedyne miejsce za znakiem, no bo w jaki sposób kierujący miałby znaleźć, jeżeli byłoby to, nie wiem, 4 czy 5 stanowisk, bez wskazania rozmiarów tych stanowisk przy pomocy znaków poziomych. Ta interpretacja wynika z załącznika numer 1 do rozporządzenia ministra w sprawie szczegółowych warunków technicznych dla znaków i sygnałów drogowych oraz warunków ich umieszczania na drogach. Czytamy tam, że w razie potrzeby wyznaczenia miejsca postoju przeznaczonego dla pojazdu samochodowego uprawnionej osoby niepełnosprawnej o ograniczonej sprawności ruchowej oraz kierującego pojazdem przewożącego taką osobę pod znakiem D18 umieszcza się tabliczkę T29. Także jak najbardziej samo oznakowanie pionowe, połączenie znaku D18 z tabliczką T29 to jest prawidłowy sposób wyznaczenia miejsca parkingowego dla osoby niepełnosprawnej. Trzeba jednak pamiętać, że to jest jedno miejsce, pierwsze miejsce za znakiem i tak należy tą konstrukcję oznakowania rozumieć. Drugim sposobem oznakowania miejsca parkingowego dla osoby niepełnosprawnej jest połączenie znaku D18A, parking, miejsce zastrzeżone, z tabliczką T29. Znak D18A od znaku D18 różni się umieszczeniem w prawym dolnym rogu tego znaku koperty, a więc symbolu znaku poziomego P20 koperta. W tym wypadku, jeżeli na tarczy znaku D18A znajduje się symbol znaku poziomego, to to oznakowanie musi być dwuczęściowe. Pierwszą częścią tego oznakowania miejsca dla osoby niepełnosprawnej będzie znak D18A z tabliczką T29, ale drugą częścią tego oznakowania jest wskazany na tarczy znaku D18A znak poziomy P20 koperta. Ten znak P20 koperta przeznaczony dla osoby niepełnosprawnej musi spełniać dwa kryteria. Po pierwsze, zgodnie z przepisami rozporządzenia musi być koloru niebieskiego jego wypełnienie, a drugą rzeczą to jest umieszczenie piktogramu osoby niepełnosprawnej wewnątrz tego znaku, czyli znaku poziomego P24. Dopiero w taki sposób wyznaczona koperta dla osoby niepełnosprawnej jest oznakowaniem prawidłowym i kompletnym. W przypadku <clears throat> znaku D18A z kopertą P20 przeznaczoną dla osoby niepełnosprawnej, to miejsce parkingowe nie musi znajdować się bezpośrednio za znakiem D18A. Oczywiście, że może, ale nie musi. Chodzi o to, żeby to oznakowanie, czyli połączenie znaku poziomego z pionowym, tworzyło spójną całość. Znak D18A może znajdować się przed kopertą, za kopertą, z boku tej koperty.
Te warianty są <clears throat> bardzo płynne, zależą od sytuacji drogowej, od konstrukcji drogi i pobocza. Natomiast ważnym jest, żeby kierujący nie miał żadnych wątpliwości, jak na przykład na tym zdjęciu, że to oznakowanie jest spójne i tworzy całość. Nie budzi wątpliwości, w którym miejscu kierujący posiadający te specjalne uprawnienia w ruchu drogowym może się zatrzymać, żeby skorzystać z miejsca parkingowego dla osoby niepełnosprawnej. Ok, ale co zrobić, jeśli zarządca drogi uznałby, że w danym miejscu konieczne jest wyznaczenie więcej niż jednego miejsca parkingowego dla osób niepełnosprawnych? W tym celu pod znakiem D18A z tabliczką T29 należy umieścić jeszcze jedną tabliczkę, jak na tym przykładzie, gdzie wskazana jest liczba miejsc postojowych przeznaczonych dla osób niepełnosprawnych. Pamiętajmy o tym, że tutaj również to oznakowanie musi tworzyć spójną całość. Więc jeśli na tabliczce pod znakiem jest informacja, że jest tutaj 5 stanowisk postojowych dla osób niepełnosprawnych, to na jezdni czy na drodze powinno być wymalowanych 5 kopert, 5 symboli znaku P20, żeby to oznakowanie, tak jak mówiłem wcześniej, było spójne, kompletne, nie budzące wątpliwości, gdzie znajduje się tych 5 miejsc przeznaczonych dla osób niepełnosprawnych. Musimy jednak zwrócić uwagę na możliwe błędy w tym oznakowaniu. Po pierwsze, bardzo często spotykam się z sytuacjami, gdy informacja o liczbie stanowisk postojowych dla osób niepełnosprawnych nie jest umieszczana na tabliczce pod znakiem, tak jak na tym przykładzie, który wskazałem, a umieszczana jest na przykład na tarczy znaku w taki sposób. Takie informowanie o ilości stanowisk jest błędne, ponieważ w rozporządzeniu, w opisie znaku D18A wskazane jest wyraźnie, jakie informacje w tym prawym dolnym rogu znaku mogą być zawarte. Może to być symbol koperty, czyli tego znaku P20, o którym mówimy. Może to być informacja o parkingu leśnym, czy parkingu strzeżonym albo płatnym. Natomiast nie ma tam możliwości zawarcia na tarczy znaku D18A informacji o liczbie miejsc. W związku z powyższym należy taką informację zawrzeć na tabliczce pod tym znakiem, jak na tym pierwotnie pokazanym oznakowaniu. Spotkałem się również z wariantami, kiedy na tabliczce T29 umieszczana była informacja o liczbie stanowisk postojowych dla osób niepełnosprawnych. To również jest oznakowanie błędne. Tabliczka T29 zawiera jedynie piktogram osoby niepełnosprawnej. Nie ma tam możliwości tworzenia dodatkowych zapisów czy informacji, a więc taka forma oznakowania, taka forma wyznaczenia większej liczby stanowisk postojowych niż jednego jest błędna. Dlatego przyjąć należy, że jedyną dopuszczalną formą wskazania większej liczby miejsc parkingowych będzie umieszczenie tabliczki pod znakiem, która informuje o liczbie stanowisk, tak jak tutaj jeszcze raz to pokazuję.
Jednym z popularnych błędów w wyznaczaniu miejsc parkingowych dla osób niepełnosprawnych jest łączenie znaku D18A z tabliczką T29 z oznakowaniem poziomym znakiem P18 stanowisko postojowe. Bo popatrzcie, tak naprawdę miejsce postojowe dla osoby niepełnosprawnej może być wyznaczone przy pomocy dwóch znaków poziomych. Pierwszy, który omówiliśmy, to znak P20 koperta, a drugi P18 stanowisko postojowe. Cechą wspólną tych znaków jest to, że obydwa muszą mieć wypełnienie koloru niebieskiego i musi znajdować się na nich piktogram osoby niepełnosprawnej, czyli symbol P24. Znak P20 koperta to jest zamknięty prostokąt z takim charakterystycznym X-em w środku. Znak P18, czyli stanowisko postojowe, ja osobiście nazywam taką formą otwartego U z takimi wypustkami tutaj na dole. I na czym polega błąd w tym oznakowaniu? Widywałem wielokrotnie takie oznakowania, gdzie do tego znaku pionowego D18A z tabliczką T29 poziomo wyznaczony był znak P18, stanowisko postojowe. No jeżeli na tarczy znaku D18A znajduje się symbol koperty, no to to oznakowanie poziome, żeby było kompletne, to również musi być już koperta P20, a nie znak P18. One jednak mają trochę inne znaczenie w przepisach, w związku z czym musi to być poprawne oznakowanie. Skoro na tarczy znaku D18A jest koperta, to na ziemi ta koperta być również powinna. Ale co zrobić, jeśli spotkamy się z takim połączeniem znaku D18A ze stanowiskiem postojowym? Czy w takim miejscu można zaparkować, nie mając tych specjalnych uprawnień osoby niepełnosprawnej, bo to oznakowanie jest błędne? No nie do końca, bo nawet jeżeli połączenie znaku pionowego z poziomem jest niewłaściwe, no bo tutaj nie budzi to moich wątpliwości, że jest to oznakowanie nieprawidłowe, to jednak sam znak, tak jak w tym przypadku P18 stanowisko postojowe, jest poprawny. Mamy tutaj niebieskie tło, piktogram osoby niepełnosprawnej, więc samo miejsce postojowe przy użyciu znaku poziomego wyznaczone jest w sposób prawidłowy. Dlaczego samo zastosowanie znaku P18, znaku poziomego, jest w mojej ocenie oznakowaniem prawidłowym i wystarczającym do podjęcia interwencji wobec kierującego, który nie mając uprawnień skorzystałby z takiego miejsca parkingowego? To samo rozporządzenie w sprawie warunków technicznych dla znaków i sygnałów drogowych, załącznik numer 2 mówiący o znakach poziomych. Punkt 1.2. Cel i zakres stosowania znaków. Znaki poziome powinny być widoczne, wykrywalne i czytelne z odległości pozwalającej kierującemu pojazdem oraz zautomatyzowanemu systemowi wspomagania kierującego pojazdem ich spostrzeżenie. Mogą występować samodzielnie lub w powiązaniu ze znakami pionowymi.
Jak widzicie, na podstawie tego przytoczonego przepisu znaki poziome mogą występować samodzielnie. One nie muszą być częścią oznakowania pionowego, nie muszą występować wspólnie. Mogą, ale nie jest to wymagane. Tak jak wspominałem na moich filmach na TikToku, zwróćcie uwagę, jak brzmi artykuł 5 ustawy Prawo o ruchu drogowym, który mówi o hierarchii ważności dyrektyw. Tam są wymienione po prostu znaki drogowe. Nie ma rozbicia w tych znakach na znaki pionowe, poziome. One nie są w żaden sposób podzielone na ważniejsze czy mniej ważne. Dlatego jak najbardziej samo zastosowanie znaku poziomego P18 wraz z piktogramem osoby niepełnosprawnej barwy niebieskiej jest oznakowaniem prawidłowym, pozwalającym na podjęcie interwencji wobec kierującego, który zatrzymałby się w tym miejscu, nie posiadając uprawnień. Mamy jeden ze znaków poziomych, który jest bardzo popularnym znakiem i myślę, że nikt z uczestników ruchu nie ma wątpliwości, jak ten znak należy interpretować. Jest to znak P21, powierzchnia wyłączona z ruchu. Tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że zarówno pieszy, jak i kierujący pojazdem nie może przez to miejsce przechodzić, wchodzić na nie, czy zatrzymać tam pojazdu, a znak ten jest samym znakiem poziomym, nie mającym pionowego odpowiednika. I jak najbardziej w tym wypadku nie mamy wątpliwości, że ten znak poziomy nas wszystkich obowiązuje. Dlatego miejsca parkingowe dla osób niepełnosprawnych mogą być także wyznaczone przy użyciu samych znaków poziomych. P18 stanowisko postojowe, P20 koperta. W takich przypadkach, mając same znaki poziome, również kierujący ma obowiązek stosować się do tych znaków, a z takich miejsc parkingowych korzystać może tylko i wyłącznie w sytuacji posiadania specjalnych uprawnień do tego. W przepisach odnośnie wyznaczania miejsc parkingowych dla osób niepełnosprawnych jest jeszcze jedna regulacja. Otóż zarówno znak poziomy P18, jak i P20 posiadają według rozporządzenia kilka rozmiarów. Jeśli są przeznaczone dla osób niepełnosprawnych, te rozmiary zależne są od ich usytuowania względem krawędzi drogi. Inne rozmiary ma stanowisko postojowe i koperta, kiedy wyznaczone są prostopadle do krawędzi jezdni, inne kiedy ukośnie bądź równolegle. Natomiast musimy zwrócić uwagę na jedną rzecz. Co jeśli ta koperta czy stanowisko postojowe dla osoby niepełnosprawnej są za małe? Z jakiegoś powodu są niewymiarowe, są za krótkie czy za wąskie. W mojej ocenie w takim przypadku, gdy miejsce parkingowe jest niezgodne z tymi rozmiarami, o których jest mowa w rozporządzeniu, nie można uznać, że takie miejsce parkingowe dla osoby niepełnosprawnej jest niewłaściwie wyznaczone i w takim razie mogę sobie na nim zaparkować, nie mając tych uprawnień, no bo koperta jest za mała czy za wąska. Pamiętajmy o tym, że w zabytkowej zabudowie miast jest bardzo duży problem z wyznaczeniem odpowiednich rozmiarów tych miejsc parkingowych. Ograniczają nas wąskie drogi dla pieszych, drogi dla rowerów, czy po prostu wąskie jezdnie i ulice. Wydaje mi się jednak, że ważniejszym jest wyznaczenie takich miejsc parkingowych dla osób niepełnosprawnych, niż niewyznaczenie ich, bo nie można wyznaczyć tego miejsca odpowiednio dużego czy odpowiednio szerokiego na danej drodze, w związku z czym nie pozwolimy tym osobom niepełnosprawnym korzystać ze specjalnych miejsc, bo nie mamy do tego warunków technicznych. Co do zasady, miejsca te mają służyć osobom, które poruszają się z problemami. Mają być dla nich formą ułatwienia w komunikacji, ułatwiać dotarcie do urzędu, sklepu czy po prostu miejsca zamieszkania. W związku z powyższym uważam, że dużo ważniejszym jest wyznaczenie takich miejsc w miejscach, gdzie faktycznie są one strategicznie tym osobom potrzebne, niż dokładnie przestrzeganie tego, że to miejsce musi być idealnie zgodne co do swoich rozmiarów z przepisami rozporządzenia. Stosując te przepisy wybitnie literalnie, w niektórych przypadkach zaczęlibyśmy ograniczać te możliwości osób niepełnosprawnych i nie wyznaczać im tych specjalnych miejsc, bo mogłyby na to nie pozwolić warunki infrastruktury drogowej. Sam rozmiar tego stanowiska postojowego czy koperty nie powinien być czynnikiem, który decyduje o poprawności tego oznakowania. W tym przypadku jest to moja interpretacja przepisów i mam świadomość tego, że akurat z tym stanowiskiem ktoś może się ze mną nie zgodzić. A jeśli chcesz poznać wszystkie uprawnienia, jakie w ruchu drogowym daje karta parkingowa osoby niepełnosprawnej, jak również dowiedzieć się, kto poza osobą niepełnosprawną posiada identyczne uprawnienia w ruchu drogowym jak osoba posiadająca kartę parkingową osoby niepełnosprawnej, to subskrybuj Bezpiecznie w Ruchu, bo o wszystkim tym opowiem na moim kanale na TikToku. Do usłyszenia. Dzięki za uwagę.